Cześć, witam Was na kanale Autobusy. Dzisiaj przedstawię Wam najstarsze kursujące autobusy w Polsce. W naszym kraju z czasem flota autobusów staje się coraz młodsza. Większe miasta inwestują w nowy tabor, a ten starszy zostaje odsprzedany lub zezłomowany. Niewątpliwie nasz kraj prężnie się rozwija w kierunku odmłodzenia transportu miejskiego. Jest to trend podobny jak w krajach zachodnich, gdzie wraz z rozwojem gospodarki inwestuje się w nowsze modele, bardzo często elektryczne. Jeśli nie widziałeś filmu o autobusach elektrycznych, odsyłam Ciebie do poprzedniego materiału. Inwestycje są uwarunkowane tym, że pozwala to na lepszy rozwój miasta, poprawę połączeń oraz zmniejszenie zanieczyszczenia powietrza, ale jak wiadomo, nie każde miasto stać na to, aby mieć najnowocześniejszy tabor lub po prostu może pozwolić sobie na zostawienie kawałka historii w użytku. Zamieńmy sobie teraz kilka słów na temat aktualnego taboru. Niestety będziemy posiłkować się wykresem z roku 2017, gdzie możemy zauważyć, że w tym roku prawie połowa autobusów była starsza niż 10 lat. 30% autobusów to był przedział wieku między 6 a 10 lat, blisko 10% to były autobusy z przedziału 3 do 6 lat oraz 15% autobusów to były autobusy do lat 3. Wnioskując z wykresu, możemy powiedzieć, że blisko połowa autobusów jest młodsza niż 10 lat, co wydaje mi się być nie najgorszym wynikiem. Oczywiście jest to wykres z roku 2017, gdzie teraz pewnie ten podział procentowy zmienił się na korzyść tych najnowszych autobusów. Jeśli chcecie film na temat miasta z najnowszą flotą autobusów, dajcie znać w komentarzu. Zanim przejdziemy do odcinka, zapraszam Ciebie do subskrypcji kanału wraz z dzwoneczkiem. Pozwoli Ci to na śledzenie kanału, jak i otrzymywanie powiadomień o najnowszych filmach, dzięki którym będziesz mógł zobaczyć się po prostu jako pierwszy. Do oceny filmu nie zmuszam, jeśli uznasz, że moja praca jest warta łapki w górę, to ją po prostu zostawisz. Wracając do tematu odcinka, dzisiaj zajmiemy się najstarszymi kursującymi autobusami. Opowiemy sobie, jakie są to konkretne modele, gdzie możemy je spotkać oraz najważniejsza sprawa, czyli rok ich produkcji. Myślę, że będzie ciekawie, tak więc zachęcam do obejrzenia do końca. Zaczniemy sobie od najstarszych liniowych trolejbusów, czyli Mercedesów O405 N2AC. Są one trzema ostatnimi jeżdżącymi konwertowanymi Mercedesami O405 N2. Dawniej były to autobusy, jednak w PKT Gdynia przeszły konwersję na trolejbusy. Do napędu zastosowano szeregowo-bocznikowy silnik DK210A3P łamane na 11. Z układem oporowego rozruchu wprowadzono jednak wiele zmian w układzie napędowym w stosunku do Jelcza PR110E. Silnik oraz większość części pochodziły ze skasowanych trolejbusów marki Jelcz. Z najważniejszych zmian można wymienić modyfikację sposobu wzbudzenia silnika trakcyjnego, modyfikację cyklu rozruchowego układu napędowego, czyli zmniejszenie stopni rozruchowych i dodanie tzw. miękkiego startu oraz zastąpienie nowocześniejszymi, współcześnie produkowanymi odpowiednikami wyłącznika głównego oraz przekaźników kontrolnych układu sterowania napędem.
Zastosowano także w własnej konstrukcji sterownik układu napędowego, który miał na celu zwiększyć dynamikę i płynność jazdy oraz współpracujący z układem APS ASR. Ze względu na ograniczoną ilość miejsca wzorem pierwszych trolejbusów Jelcz PR110E zastosowano jeden silnik napędów pomocniczych napędzający jednocześnie sprężarkę, alternator i pompę hydrauliczną. Musicie przyznać, że jak na ponad 20-letnie autobusy to nieźle się trzymają i pewnie jeszcze troszkę posłużą. Pierwszy na świecie Solaris Trollino. Solaris Trollino 12T. Unikatowy pierwszy egzemplarz oraz prototyp trolejbusu zbudowany przez Trobus PNTKM i firmy Neoplan Polska z Bolechowa Osiedle, czyli obecny Solaris Bus & Coach. Produkt zwyciężył w konkursie Złota Koła Komunikacji Miejskiej na piątej wystawie Komunikacji Miejskiej IGKM w Kielcach w 2001 roku. I ostatnim z rodziny trolejbusów, a tym samym najstarszym, jest wyprodukowany w 1957 roku Saurer. Pełną nazwę tego trolejbusa widzicie teraz na ekranie. W 2002 roku do Gdyni sprowadzono jeden warszawski trolejbus właśnie tej marki o oznaczeniu T014. Pojazd przeszedł renowację przedsiębiorstwie naprawy taboru komunikacji miejskiej Trobus, w trakcie której odrestaurowano poszycie zewnętrzne. Po remoncie trolejbus przekazano przedsiębiorstwu komunikacji trolejbusowej w Gdyni, które wprowadziło go do eksploatacji na linii turystycznej zabytkowej nr 326. W 2012 roku trolejbus odzyskał ozdobną listwę na przodzie wraz z logiem producenta i ciemnozielony kolor karoserii zbliżony do tego z czasów eksploatacji w St. Gallen. Swoją długowieczność zawdzięcza aluminiowemu nadwoziu, dzięki czemu nie bierze go rdza. Teraz zajmiemy się stricte autobusami, a dokładniej manami NL263 i NL313, których rok produkcji to 2000 oraz 2001, czyli na przełomie wieku. Trafiły one do Polski używane m.in. z Berlina czy Windischleba. Jeżeli źle to przeczytałem, to przepraszam, ale tę nazwę widzicie teraz na ekranie. Jest to niskopodłogowy autobus, który miał warianty silników 220, 260, 270, 280 oraz 310 koni mechanicznych i był produkowany do roku 2005. Autosana H9 nikomu nie trzeba przedstawiać, no chyba że tej młodszej widowni. Zanim przejdziemy do omówienia tego autobusu, mam do Was dwa pytania. Czy chcielibyście cały film o produkcji oraz eksploatacji tego modelu w Polsce? I czy ktoś z moich widzów z za młodu miał przyjemność jeździć tym autobusem na co dzień? Czekam na Wasze komentarze, jak i opinie odnośnie odczuć jazdy tym właśnie autobusem. Z pewnością można nazwać PKS Starogard Gdański jako największą ostoję autobusów Autosan H9. Do tej pory autobusy tej marki stanowią podstawowy tabor tego przewoźnika. Lata produkcji tego modelu przypadały na 1973 aż do 2006 roku. Oczywiście przez ten czas było wiele zmian w tym modelu, jak i unowocześnień, ale rzadko się zdarza, aby jeden model był produkowany aż 23 lata. Oznacza to tylko jedno, musiałby być to naprawdę dobry autobus. Zapraszam Was cieplutko do grupy na Facebooku, na której rozmawiamy na tematy związane z komunikacją i gdzie to Wy macie wpływ na to, co pojawi się na odcinku, bo bardzo często pytam o Wasze opinie, dzięki czemu materiały tworzymy wspólnie. Link znajdziecie w opisie. Udamy się teraz do Torunia, gdzie jeździ Jelcz PR110, którego rok produkcji to 1994.
I pomimo, że jest to wręcz jeżdżący zabytek, to pełni funkcję podobne jak jego młodsi koledzy. Sam miałem przyjemność zobaczyć ten model w rzeczywistości i robi on naprawdę wrażenie. Dzięki, Dawid, za podesłanie zdjęcia. Kolejnym ciekawym egzemplarzem może pochwalić się MZK Oświęcim, który ma w swojej flocie 9 DAB-ów 12200 12-metrowych oraz jednego przegubowego 12800, który jest 18-metrowy. Autobusy te były produkowane w Danii, jak i w Polsce. Ciekawostką jest to, że w Polsce powstało zaledwie 11 sztuk tego modelu. Była tylko jedna wersja silnikowa o mocy 270 koni. Warto wspomnieć, jeśli chodzi o te starsze autobusy, jeszcze o pierwszym autobusie niskopodłogowym w Polsce, czyli gdański Mercedes-Benz 0405N, które pierwsze wyjechały 15 czerwca 1994 roku w Gdańsku, który na obecną chwilę jest autobusem zabytkowym u przewoźnika Gdańskie Autobusy i Tramwaje. Posiadały one 213 koni mechanicznych oraz skrzynię biegów ZF SHP 500. Większość młodszych widzów może nie kojarzyć czasów, gdzie większość taboru była wysokopodłogowa. Było to bardzo problematyczne dla matek z wózkami, starszych osób, nie wspominając już o osobach niepełnosprawnych, ale wtedy zawsze było można liczyć na pomoc drugiej osoby, która chętnie pomogła wnieść wózek lub kilku, które pomagały wnieść osobę niepełnosprawną, bo i te musiały w jakiś sposób się przemieszczać. Aktualnie to kierowca pomaga wjechać osobie niepełnosprawnej, wyciągając specjalną rampę oraz wprowadzając taką osobę do autobusu, co bardzo ułatwia poruszanie się osobom niepełnosprawnym i unowocześnienie taboru na niskopodłogowe z całym szacunkiem do klasyki było dużym udogodnieniem dla wielu pasażerów. Dziękuję Tobie za obejrzenie tego filmu. Jeśli zainteresowałem Cię tym materiałem, to odsyłam Cię również do innych filmów na moim kanale, na których możesz równo przyjemnie spędzić czas i dowiedzieć się ciekawych rzeczy na temat komunikacji i w przystępny i przyjemny sposób. Ja się z Wami żegnam, na razie i cześć!